Dzień dobry, czwartkowy poranek w sto dziewiętnastym dniu naszej wspólnej gimnastyki. Zapraszam Was do tego, żeby poćwiczyć rytuały tybetańskie. Jak co dzień, już od bardzo wielu tygodni, to już ponad dwa lata, jak ćwiczę online i zachęcam Was do tego, żeby razem ze mną poćwiczyć. Całkiem sporo osób przewinęło się już razem ze mną przez tę gimnastykę. Są osoby, które kontynuują te ćwiczenia, chociaż robiły sobie przerwy, ale czują efekty, czują, że ta energia, która wzrasta w ciele, faktycznie pozwala w zupełnie inny sposób przeżyć każdy kolejny dzień. I nawet jeżeli nie ćwiczą już razem ze mną i nie spoglądają na mnie, bo nie muszą, bo pamiętają już doskonale, co mają robić, to i tak te rytuały zostają z nimi każdego dnia po to, żeby czuć się jak najlepiej. I zachęcam Was do tego również. Takie mam informacje od osób, które razem ze mną gdzieś tam podczas tej mojej drogi ćwiczyły. I myślę, że jest to dobra motywacja do tego, żeby samemu zacząć, spróbować i przekonać się, czy faktycznie jest to mit, czy jest to prawda. A dlaczego ja ćwiczę? Właśnie dlatego, żeby uelastycznić, porozciągać mięśnie, bo dzięki temu czuję się sprawna, czuję, że mogę w każdej chwili się powyginać, poruszać w przeróżnych kierunkach, uruchomić moje stawy tak, jak tylko mi się podoba i jak tylko sobie zażyczę i nie mam żadnego problemu z poruszaniem się. Dlatego, że czuję ogromny przypływ energii, dlatego, że jeżeli wykonam sobie taką gimnastykę od rana, a mi najbardziej właśnie ta pora dnia odpowiada, to potem przez cały dzień czuję się rzeźko, czuję się sprawnie i czuję, że mam moc. I dlatego, że mam gdzieś z tyłu głowy taką informację i tako, takie przeświadczenie, że przecież wraz z wiekiem, a pracuję z seniorami i widzę to dokładnie, wraz z wiekiem to nasze ciało niestety staje się coraz mniej sprawne. I liczę na to, że dzięki temu, że będę ćwiczyć każdego dnia, to ten poziom sprawności będzie spadał mi dużo, dużo wolniej, a kto wie, czy nie zostanie na bardzo wysokim poziomie przez długie, długie lata. Właśnie to zamierzam sprawdzić i to zamierzam osiągnąć i jest to wystarczający dla mnie powód, żeby jak najdłużej tę gimnastykę ćwiczyć. A do tego, jeżeli ona dodaje młodości, jeżeli sprawia, że na przykład włosy nie siwieją, bo jest również taka informacja i takie są świadectwa w książce, to jest to jeszcze dodatkowy i kolejny motyw do tego, żeby tę gimnastykę wykonywać. Zapraszam Was więc. Przygotujcie sobie matę, przygotujcie sobie wodę do picia koniecznie, zwłaszcza w takie upalne dni.
I wykonujcie każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, słuchając swojego ciała, zagłębiając się w to swoje ciało, bo to jest niezwykle ważne. Nie chodzi o to, żeby odbębnić i zrobić swoje, ale chodzi o to, żeby zrobić sobie z tej gimnastyki swego rodzaju medytację, skontaktować się ze swoim ciałem i pozwolić, żeby to ono przez chwilę do nas mówiło, nauczyć się go słuchać. Również skupiamy się na oddechu, oddychamy uważnie, oddychamy do brzucha, co jest niezwykle ważnym narzędziem w każdej chwili naszego życia. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: moje ruchy podążają za moim oddechem. Moje ruchy podążają za moim oddechem i z tą myślą rozpoczynamy. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę i połóż sobie dłonie na brzuchu. Wciągając nosem powietrze, rozpoczynamy oddychanie i jednocześnie uruchamiamy mięśnie brzucha tak, żeby to powietrze wtłoczyć jak najgłębiej, co powoduje, że brzuch napełnia się jak balonik. Chwilę wytrzymaj w tej pozycji i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli ze spokojem oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij sylwetkę w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi, żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok na tym jednym punkcie pozostaje razem z głową aż do momentu, kiedy ciało się obróci i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie zgodnie z instrukcją w prawą stronę, a ja kręcę się w lewo. Z oddechem, uśmiechając się, wykonaj tyle obrotów, ile możesz w swoim tempie. Ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. A jak poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to przejdź powoli na matę.
Łyk wody i do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby aż pięty uniosły się na podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno palcami całe nogi w górę, starając się, żeby kolana były wyprostowane. Jeżeli jest to zbyt trudne, możesz je lekko ugiąć, zwłaszcza na początku. A z wdechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok, podnieś powoli za pomocą rąk i popij wodę. Uklęknij do trzeciego rytuału, rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki i spuść głowę w dół. A na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając do siebie łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech I wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Rozluźnij kark, kręcąc głową, ramionami. Popij wodę i usiądź w siadzie prostym do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o maty przy biodrach, skieruj łokcie lekko na zewnątrz i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę i mocno wypchnij biodra w górę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć.
Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, rozluźnij nadgarstki. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. I rytuał piąty. Połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wersja prostsza ćwiczenia. Opieram ręce na nadgarstkach, na łokciach, żeby zaoszczędzić nadgarstki. Unieś do góry głowę. Podnieś całe ciało w górę. A na wdech wypchnij pośladki, naprężając mocno nogi i grzbiet. Trudniejsza wersja. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę do góry, podnieś całe ciało nad matę. Możesz pozostawić ewentualnie kolana. A na wdech przenieś pośladki w górę, kierując łokcie lekko na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj mocno pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem.
Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Dociskaj pięty do maty. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, oddalone mniej więcej o krok od pośladków, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry biodra. Zablokuj je tak, żeby znajdowały się cały czas na jednym poziomie. I będziemy odwodzić od siebie kolana i przywodzić, starając się utrzymywać biodra cały czas w górze. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
I rozluźnij. Opuść biodra, poruszaj nimi troszeczkę na boki, żeby porozluźnić mięśnie. Przewróć się na bok, podnieś, popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Wytrzymaj w tej pozycji tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową mocno pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się pod barkami, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, uśmiechaj się i oddychaj. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól, żeby ciało się odprężyło. Zamknij oczy. Skup się na oddechu. Oddychaj do brzucha i pozwól, żeby oddech uwalniał napięcia. Najpierw rozluźnij stopy. Świadomie skieruj tam całą swoją uwagę po to, żeby wszystkie mięśnie się rozluźniły. Następnie łydki.
uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Rozluźnij plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Cały czas oddychaj. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Przeciągnij. Popij wodę. I zapraszam do poćwiczenia mięśni twarzy. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte, wyciągnięta pięknie szyja do góry. Będziemy ćwiczyć dzisiaj mięśnie wokół oczu i zrobimy sobie okulary.
Palec wskazujący układamy na łuku brwiowym, kciuk na kościach policzkowych i rozciągamy mięśnie do góry i na zewnątrz, delikatnie i z wyczuciem. I w, tej, w takiej pozycji staramy się mrużyć oczy, ale rozciągnięte mięśnie stawiają nam opór. Cały czas oddychamy i wykonujemy dziesięć takich mrugnięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźniamy, oddychamy. Druga seria. Pamiętamy o ramionach w dół. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pomrugaj, rozluźnij i ostatni raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Wdech, wydech, łyk wody. I na tym kończymy dzisiejszą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Życzę Wam, żeby ten dzień był napełniony energią, a jeżeli macie ochotę popracować jeszcze bardziej z napięciami w swoim ciele, to zapraszam Was na taniec terapeutyczny online, który odbędzie się dzisiaj o godzinie dwudziestej. Informacje znajdziecie w opisie do tego filmu, a ja już dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia jutro. Pa!